Wieczór Państwu. Witam w ten sobotni, chłodnawy wieczór. Wróćmy może pamięcią do zeszłej niedzieli. Był zorganizowany piękny piknik na polanie piknikowej, festyn letni,
I may win on the roundabout,
przesponsorowany, zorganizowany przez pana prezydenta Hildebranda
Out there is never
pod patronatem T T M, Telewizji Morskiej, jak również telewizji kablowej Chopin. Zabawa była super, super nagrody, super występy, wspaniałe konkursy i były takie trzy bardzo ważne, kulminacyjne zdarzenia na tym festynie. Było całe Wejherowo. Występ zespołu Golec Orkiestra, występ znanego satyryka kraju Tadeusza Drozdy i najważniejsze, jak Państwo widzą, była premiera naszego wejherowskiego, wspaniałego radia Norda F M osiemdziesiąt osiem megaherca i za pośrednictwem w imieniu Państwa również jak pan Tadeusz Drozda i Golec Orkiestra, ja również się przyłączam do tego, aby Państwo słuchali radia Norda F M osiemdziesiąt osiem megaherca. Jest to nasze radio, wejherowskie radio, które tydzień temu, tydzień temu rozpoczęło działalność na razie w naszym mieście, ale miejmy nadzieję, z naszymi siłami będzie się rozwijać, także będzie słyszane w innych miastach, w całym kraju i kto wie, może na świecie. Także w samochodzie słuchajcie Radia Norda, rano, wieczorem, po obiedzie. Wspaniałe nasze wejherowskie radio, wiadomości kulturalne, wiadomości sportowe, konkursy, muzyka, wiadomości z regionu. Radio Norda osiemdziesiąt osiem megaherca. Także polecam, naprawdę super zabawa i może dzięki nam, między innymi Wejherowo, żeby Radio Norda rozwinęło takie duże skrzydła, albo, ich, albo żeby ich zasięg był jak największy. Takie skrzydełka, żeby to radio nasze wejherowskie Norda osiemdziesiąt osiem megaherców się rozwijało i żeby jak najwięcej ludzi to radio słuchało. A jeżeli ktoś z Państwa może zapomnieć włączyć, raczej nie Radio Norda, to na przykład nie będę chodził po całym mieszkaniu, rano się wstaje, no różne są sprawy, prawda, nieraz człowiek ma problemy, zapomni i na przykład wstajecie Państwo rano do pracy, ubieracie koszulkę, o, jest karteczka, już Państwo wiecie, co macie rano zrobić. Włączacie Radio Norda F M osiemdziesiąt osiem megaherca i kłopot z głowy. Także kończąc, polecam wszystkim. Wejherowo jest nasze, Wejherowo Radio Norda jest nasze. Polecam również ja do słuchania tego wspaniałego naszego wejherowskiego radia. Dziękuję bardzo, dobranoc.